A już teraz na scenę zapraszamy zespół, ludowy zespół artystyczny DWIKOZIANIE. W ich wykonaniu usłyszymy Zginęła nam pasterecka i Oberek z Dwikus, Oj daliście mnie.
A do występu przygotują się Borianki.
Obszedłem ją góry, bory, lasy, nie znalazłem pasterecki lasy, a szukałem ją po polu, po boru, a żem ją naszedł ku temu jezioru. Znalazłem ci ją przy jednym jeziorze, ona sobie kosulinę bierze. Ja się ją pytam, będzie z tym nie chciała, a ona na to jeno zapłakała. Ja się ją pytam, będzie z tym nie chciała, a ona na to jeno Zapłakała.
Oj, daliście mnie dali, za kogoście chcieli, a teraz se będziecie sami z nim siedzieli.
A teraz se będziecie sami z nim siedzieli.
Oj, daliście mnie dali za takiego głupca, a ja się spodziewała spod Warszawy kupca.
A ja się spodziewała spod Warszawy kupca. Spod Warszawy oj kupca, a z Gdańska murarza, a z Powiśla flisoka, a nie dziada zwierza, a z Powiśla flisaka, a nie dziada zwierza. Po furmanie bardzo stanie, po mocarzu cepy, po murarzu kielnia młode, dziadowiny trepy, po murarzu kielnia młode, dziadowiny trepy.
Oj, daliście mnie dali za takiego woła, ani ja z nim do ludzi, ani do kościoła, ani ja z nim do ludzi, ani do kościoła.
Dziękujemy bardzo. To był zespół ludowy Dwikozianie. Zapraszamy przedstawiciela zespołu po odbiór dyplomu. Dziękujemy.